No cześć. Jestem dzisiaj na terenie dawnego szpitala. Te wszystkie budynki, które tutaj widać, są odnowione i przerobione na mieszkania. To jest takie specjalne osiedle, bardzo drogie. Są tutaj też przychodnie w niektórych, to znaczy się gabinety nie, lek- nie lekarskie, tylko jakieś badania robią, takie jak rentgen czy coś w tym rodzaju. Każdy, każdy budynek to był inny oddział. W tej chwili jest wybudowany jeden wielki gmach. Jest nowy szpital. W jednym budynku mieści się wszystko. Było też tutaj krematorium. Komin pozostał i krematorium też stoi, ale jest nieczynne. No i idę dalej. Byłam tutaj zupełnie na samym końcu. No, tutaj idę na ulicę i wam pokażę. Tam byłam. No, teraz mi samochód wyjechał i też nic nie widzę. Tam zupełnie na samym końcu miałam badanie robione. Tam jest M R T robią. No a teraz zobaczcie, jakie piękne róże białe. I tam też z tyłu białe. Tylko i wyłącznie białe róże są tutaj. Pada deszcz. Idę w deszczu, ale jest cieplutko. Mamy dwadzieścia dwa stopnie, ale pada deszcz. No i tak przejdę dalej i wam pokażę. I wam pokażę, jak to dalej wygląda. No tutaj już widać, że są jakieś biura, gabinety. Tutaj mieszkają ludzie. Jest to kwartier dwadzieścia jeden, tak się nazywa tutaj to osiedle, ten Siedlung.
Ty patrz pod nogi, żebyś się nie wyrżnął.
Tutaj jest taka dzienna opieka nad starszymi ludźmi. Można tutaj je przywieźć, zostawić. A poza tym jest to też dom starców, taki, gdzie też jest całodzienna opieka. Ale można też w razie wypadku tutaj kogoś zostawić, jak na przykład my musimy się udać na parę dni do szpitala, no to wtedy możemy tutaj na przykład naszą podopieczną osobę umieścić na te parę dni. No i tutaj, jak widać, jest ten nowy szpital. W jednym budynku wszystko się mieści. Tak on wygląda. No widzicie. Idziemy przez taki mostek teraz tutaj. I tutaj oddziela się ten mostek, oddziela właśnie tą część szpitalną, tą, tego nowego szpitala od tej pozostałej starej części, no i osiedla mieszkalnego w tej chwili. Tutaj jest ulica, no a po tej stronie są parkingi do szpitala już. No i pokazałam Wam w całości, jak to wygląda tutaj. To jest właśnie ten szpital. Jest on blisko mojego miejsca zamieszkania i ja tutaj niedaleko mieszkam. Łaj, włosy mam mokre, wszystko mokre. Wczoraj była piękna pogoda, słoneczko, dwadzieścia sześć stopni.
No, a dzisiaj pada. No i przedwczoraj też padało. To jest tak, jak wam już nieraz mówiłam, że tak raz na dwa tygodnie, czy raz na tydzień zdarza się jeden suchy dzień, w którym nie pada i jest stosunkowo ciepło. No dzisiaj też nie jest zimno, bo jest dwadzieścia dwa stopnie. W tej chwili, jak mi tutaj termometr pokazuje, ale niebo wygląda tak. To znaczy, jak to się nazywa, takie wysoka mgła, czy chmury. Chmur ja tutaj właściwie nie widzę, bo wszystko w jednym kolorze. Ten budynek też należy jeszcze do szpitala, do tego nowego. Też jakieś biura tutaj są, czy coś w tym rodzaju. No i tutaj jest główne wejście. Po prawej stronie są takie małe, o, kiosk jest, tam jest druga buda, która jest zamknięta. Tam owoce sprzedają. No. To jest właśnie ten nasz, nasz szpital. Znam i ten stary, i znam ten nowy. Tutaj się rodziło moich dwóch wnuków. Przy jednym porodzie byłam. Nawet pępowinę, pępowinę odcinałam. No. No i ja idę teraz na autobus, bo przyjechałam dzisiaj autobusem. I jeszcze raz się odwrócę i wam tak pokażę, jak tutaj wygląda. No. Miłego dzionka wam życzę, żeby nie padało za dużo, żeby było słoneczko.